Bra.
Bra. Bra.
Bra. Nie, Borysek, bra?
They're alive. They went missing 6 months ago in Edonia.
O! Podobnie jak ten.
The Umbrella's after them. Captain! Spread out! Take every one of those damn things down.
<laughs>
Się robi.
Let's fucking kill them.
Captain, it's Marco. That's an armored chopper they brought in.
O nie.
That rules out conventional arms.
Ze snajpera przestrzelę mu szybę, myślisz?
Nie wiem, próbuj.
Oj. Ale siedzi na heli ten.
Forget the chopper for now.
Spider.
Engage the J'avo.
O, skrzynka jest. Ej, kuźwa. Ale mnie pieprza we mnie.
Captain, Keaton here. I can't reach those two on the radio. They're not responding.
Ła.
What should we do? We wipe out the hostiles. After that, they're on their own.
O. O ty dziadu.
O kurwa, co to jest?
Dobra.
Konik polny, ty. Ała! Nie mogę odejść od nich, kurwa.
No, ładuję, ładuję. Kurwa, teraz musi przeładować. A ten tu stoi, patrzy, nic nie robi.
Gałgan. Gdzie emblem wisi?
Never seen a mutation like that before. Reed, uplink a reading to HQ.
Na heli siedzi ten pająk.
Already on it, sir.
Kurwa, myśli skoczki znowu idą.
O, dupa.
Don't let up. These assholes have killed enough for one.
No nie.
Ała.
Następny idzie.
Może oni tu cały czas będą przychodzić.
Chyba tak mi się też wydaje. A jak? Dobra, trzeba iść jakoś na dół po prostu.
Ała! Nie!
Ej, tu trzeba jakoś zejść. Czemu on tu nie chce zejść?
Na pewno? To trzeba tego heli jakoś ściągnąć, kolesia?
Still got a few left.
Tak, patrz. Ściągnąłem tego pająka z helikoptera. Ała!
No ja też wcześniej strzelałem. Aha, na dole teraz.
Ich chyba po prostu trzeba zabijać. Aż wszystkich kończysz.
Tak, tak. Są na czerwono. Tak.
Kurwa, skoczył na górę.
Widziałem. Dobra, to leci.
That's the last one.
Nice. Wow!
Ło! Słabo? Palił się.
Jedno.
The chopper's pulling back.
Co, się przestraszył helikopter?
Co, biega?
Too easy. Come on, keep moving. Captain, we should escort those two out of here. They'll never survive on their own.
Tutaj chcesz pozbierać ammo leży.
Tak, tak.
Let's go.
We're gonna blow the door. Get ready.
Jeszcze coś tu jest? Chyba nie.
Chyba nie.
Nie.
Hey. Over here. Over here.
Idę.
Over here. Interesting. Their legs are like a grasshopper's.
I don't care what they are, long as they stay dead when you kill them.
Chciałem tam pozbierać. Plastelina.
Przez każde okno wygląda zawsze, czy niezależnie ma kurwa tego.
No.
Dobra, no.
Patrz, jaka roślina duża. Ile tabletek będzie.
O kurwa.
<laughs> W końcu top up.
Parkour. O, broń? O.
O!
O.
The chopper's back to finish the job!
O, zaraz będzie finish job.
HQ, come in! This is Alpha.
Ja idę na górę.
Chopper's targeting us now!
Ja też.
Everyone, bring that chopper down and bring it down hard!
Dawaj, czapa. Ale mi.
No to chyba można zmieniać ten rodzaj pocisków. O ja, zaraz po mnie będzie.
Lecz, lecz, bierz te.
Już się uleczyłem. Nie mam już pocisków tych granatów. Są gdzieś kurwa granaty?
Tam na dole na skrzynce było trochę, brałeś?
Nie. Gdzie kurwa one są? Żadnej skrzynki tu nie widzę.
Ale mi. Kuźwa.
A, tu jest, dobra, mam.
Ła.
Ła, kurwa, skoczek.
No uważaj, bo mnie też.
Kurwa, dostał kolbą i się schował.
Mayday, mayday.
Captain, we can't let them go.
Our mission is to terminate the BOWs.
But Neo Umbrella is after them, shouldn't we?
I said our mission is to terminate the BOWs.
I said.
Bow. Bow wow.
Bał, wow.
I'm going after that BOW. Ada's not getting away with this.
Captain, please, you need to think things through.
Właśnie, kapten.
Ja wiem, co robię. Nie pyskuj. Musisz znać swoje miejsce.
Wiesz, co ty robisz? Ty rozumiesz, o co tu chodzi?
Ja rozumiem. Ty nie musisz, ty musisz wykonywać rozkazy.
Ty wiesz, że tu chodzi o świat?
Jaki świat.
A tu byłeś?
Skrzynki.
No właśnie. Dawaj krynki.
No gdzie, kurwa, emblem?
Uuu.
Mhm. Co, ty się policzyłeś?
Tak.
Sprayem?
Nie, mam dwa spraye, ale się nie leczę.
Czemu ja dostałem hapeki?
No wiesz. Może ciebie uleczyłem.
Kurwa, jest na 100% gdzieś emblem się kurwa śmieje z nas.
Myślisz?
100% kurwa. Kurwa jest i się śmieje. Jebane.
Nie, tu by nie było.
Nawet nie będę szukał. Idę dalej.
Piers. Piers.
Radio pierdzi.
Hurry up. I'm on it.
Nie drzyj się, kapten.
Alpha Team to HQ. We're in pursuit of the target.
Pursuit.
No, można to obejrzeć, pa.
Shit! That's no way to go out!
Mhm. Udaje.
Clear.
O, jest emblemik.
Nice.
Skrzynka tu była.
Bo całe Chiny mają jednego producenta skrzynek. I do każdej paczki wkładają amunicję.
What was that?
O kurwa.
That's the target!
Co to za szczur?
Damn it! Why won't this thing show itself?
Wręcz.
Captain!
Od razu celują. To już wiem, co tu będzie.
<laughs> Idźcie pierwsi.
No, idźcie, idźcie. <laughs>
O, idzie sprawdzić sam. Tak to się zazwyczaj kończy życie.
No, to się nigdy się nie odłącza od grupy. O! No smok, no w Chinach, nie?
Captain, wait!
Na piąchy, kurwa.
Wyciągaj nóż.
What the hell were you thinking, pulling a kamikaze stunt like that?
These are my men. You follow my lead or I'll find someone who will.
Do you even hear yourself?
Co, kurwa?
<laughs>
Fall in line, soldier.
No, słuchaj się, nie.
You heard the man, let's move.
How are we supposed to drop this thing if we can't even see it?
Shut up and keep moving!
Nie stawiłeś tu jakiegoś ammo?
O, leży.
Keaton!
Kto?
Not you too!
Ten kolega. Soldier. Na woreczku. Bierz od niego ammo.
<laughs>
<laughs>
I wish.
Jemu się nie przyda.
Można otworzyć? Czekaj, czekaj, można otworzyć.
Piers!
Czy to nie koniecznie teraz niedobrze? A, trzeba otworzyć.
Tak.
Move it!
Hop.
O, ten kurwa gdzie?
No i znowu poleciał. Clear.
Clear.
Czuję, że chyba tylko my zostaniemy.
Niewidzialny wąż, kurwa, clear.
<laughs>
Kurwa, słyszysz siebie?
Już.
Dziura w suficie, czego się kurwa spodziewałeś? No kurwa, daj kolegę!
<laughs>
Wiesz, jak drugi raz naciśniesz spację, to skopa pierdolisz.
Dwa razy?
No.
No dobra.
Jak raz to powoli, jak dwa razy to...
Dobrze wiedzieć.
Getting away, you sneaky piece of shit!
Jedziemy go.
This shit's in the way. Give me a hand.
Daj rękę.
I zaraz będzie, hop. Zacięło się?
Chyba się rozdzieliliśmy. Nie.